Dzień dobry, witajcie serdecznie. Kontynuujemy, kontynuujemy podróż po cyklu na tapecie i zapraszam Was serdecznie na podsumowanie szóstego zespołu pierwszej ligi po rundzie jesiennej tego sezonu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, a jest nim OdraOpole. Szósty zespół piłkarskiej pierwszej ligi to jest ostatni z zespołów, które zgromadził minimum trzydzieści punktów. Opolanie zgromadzili trzydzieści jeden punktów i jako szósty zespół pierwszej ligi tracą do lidera tylko trzy punkty. Naprawdę arcyciekawie będą wyglądały te spotkania pierwszej ligi na wiosnę, no bo te różnice nawet między Miedzią, która jest ósma, a Arką to jest różnica tylko sześciu punktów. Dość powiedzieć, że dziesiąty Górnik traci do lidera Arki siedem punktów. Co można powiedzieć o Odrze Opole? No w tym sezonie dziewięć zwycięstw, cztery remisy, sześć porażek. Taka sama liczba punktów co Wisła Kraków. No tyle tylko, że zdecydowanie mniej Odra strzela, ale też zdecydowanie mniej traci. OdraOpole ma najlepszą defensywę razem z Lechią Gdańsk pierwszej ligi. siedemnaście straconych goli, dwadzieścia dwa gole strzelone. No i tak szukałem tych meczów najlepszych Odry, no ale no trzeba było wyróżnić to spotkanie w Krakowie, gdzie Wisła przez grubo ponad pół godziny prowadziła po golu Jesusa Alfaro jeden do zera i później wyrównanie dał Piotr Żemło. Piotr Żemło, który jako nastolatek trafił z zespołu Mamry Giżycko do Wisły Kraków, zadebiutował w Ekstraklasie w Wiśle. Ostatni raz w Wiśle Kraków zagrał jesienią dwa tysiące szesnastego roku. No i później była Wisła Puławy, szósty rok gra w Odrze Opole i przeciwko swojemu klubowi, który, w którym pośrednio się wychował, wyrównał na jeden jeden, a potem y, popis y, Albańczyka z belgijskim paszporte, paszportem Dina Dinsula strzela dwa gole w końcówce i w dziesięć minut OdraOpole odwraca wynik spotkania, Wisła przegrywa, a Odra wygrywa. Tak więc tutaj wy, wyróżniłem to spotkanie na korzyść Opolan, zespół, który naprawdę zagrał świetne spotkanie, ta końcówka była zabójcza, no i cenne trzy punkty. Jeżeli chodzi tutaj o procentowo, niemal pięćdziesiąt procent zwycięstwa, niemal jedna trzecia porażki i niespełna jedna czwarta to remisy. Tak to wygląda procentowo u podopiecznych Adama Noconia. Kogo widziałbym w Ekstraklasie? No są tu nieoczywiste nazwiska. Zaczniemy w końcu od bramkarza, bo tutaj bramkarze w tym cyklu się nie pojawiali, więc się pojawią. Mamy dwudziestosiedmioletniego Artura Halucha, wychowanek warszawskiej Legii, który nawet w sezonie czternaście piętnaście i piętnaście szesnaście wiele, wiele lat temu, wiele sezonów temu był w kadrze Legii Warszawa, nie zdołał zadebiutować, później było wypożyczenia, Chojniczanka, był w Ursusie Warszawa, w Radomiaku był dwa i pół roku, w Elanie, sezon w Pogoni Grodzisk Mazowiecki, która walczy o awans do drugiej ligi i drugi sezon spędza w Opolu. Ten sezon jest znakomity dla Artura Halucha, dziewiętnaście meczów na dziewiętnaście, siedemnaście straconych goli i osiem meczów na zero. Znakomicie broni ten zawodnik, sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu, świetne warunki fizyczne, to jest jego czas, to jest jego sezon, chyba najlepszy sezon w karierze, trzeba sobie jasno powiedzieć. W Radomiaku bronił jako Zawodnik z zaplecza piłkarskiej Ekstraklasy, zawodnik, który nie grał w Ekstraklasie, tutaj jednak Odra Opole jest czołowym zespołem pierwszej ligi i prezentuje się znakomicie. Drugim zespołem jest Hiszpan Borjagalan. W kwietniu skończył już trzydzieści jeden lat. Chłopak, który przechodził przez rezerwy Atletico Madryt. Grywał w Deportivo La Coruña, sporo tych meczów w Deportivo. Był w Realu Racing Santander w dwa tysiące dwudziestym roku, był w Logrones, w Hercules tam grywał, no i trafił do Odry Opole wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Liczby tego zawodnika, to jest ofensywny pomocnik, można powiedzieć, że napastnik, no ale liczby tego zawodnika to w tym sezonie osiemnaście meczów, jeden nie zagrał, sześć meczów, sześć goli i dwie asysty, no zdecydowanie lider, jeżeli chodzi o atak, lider, jeżeli chodzi o gole. No i też go wyróżniam, wiemy, że Imaz jest troszeczkę starszy i radzi sobie znakomicie w Ekstraklasie, no to inna półka, Imaz ma dziesiątki goli w Ekstraklasie, Borjagalan jeszcze nie zadebiutował, ale wydaje mi się, że taki zawodnik dałby radę tej kolonii hiszpańskiej, hiszpańskiej Ekstraklasy, naszej polskiej Ekstraklasy, ale tej kolonii hiszpańskiej dałby radę i tutaj go wyróżniam, że na pewno fajnie by było, gdyby ten chłopak trafił z takimi warunkami fajnymi fizycznymi, sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu, nie jest, nie jest za gruby, nie jest za szczupły, idealne warunki fizyczne, na pewno silny, szybki, potrafi strzelać bramki z każdej pozycji, bo te bramki dla Odry strzela naprawdę bardzo fajne, tak więc tutaj go wyróżniam. No i ten najmłodszy, tutaj pojawia nam się taki rodzynek, Jakubantczak, chłopak wychowany, chłopak, który wychowywał się we Wrocławiu, w Akademii Wrocław, nie w Śląsku, trafił w wieku piętnastu czternastu lat do Lecha Poznań, były rezerwy Lecha w sezonie, kiedy Lech w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zdobył mistrzostwo, zadebiutował nawet w Ekstraklasie jesienią dwa tysiące dwudziestego, wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zagrał długie spotkanie w Ekstraklasie, były to tak zwane ogony, no i został wypożyczony do Odry. W tym sezonie też fajne, fajne statystyki, szesnaście meczów Jakuba Antczaka, jeden gol i trzy asysty. Zdecydowana większość z tych szesnastu meczów to mecze w pierwszym składzie, aż dziewięć żółtych kartek, czyli średnio co drugi mecz, a nawet i więcej dostaje żółte kartki. No taki zadzior, zia-, zadzior, chłopak, który potrafi grać na środku pomocy, defensywnie, jako środkowy defensywny pomocnik, ale też na skrzydle, lewoskrzydłowy, taki, no nie wiem czy na wahadle by nie dał rady, ale na pewno wyróżniam tego chłopaka. Przypomnę tylko, że to jest dziewiętnasto jeszcze latek, w kwietniu skończy dopiero dwadzieścia lat, dez-, debiutował już w reprezentacji młodzieżowej U dziewiętnaście, no i tutaj też go wyróżniam, że pewnie jeżeli będzie się tak rozwijał, to pójdzie drogą kilku innych zawodników, jak Szymczaka, Pingota, który gra-, którzy grają już w Ekstraklasie, oczywiście z tej kolonii fantastycznych wychowanków Lecha Poznań, to on będzie kolejnym, który tutaj gdzieś nam trafi do piłkarskiej Ekstraklasy, jak nie w Lechu, to w innej drużynie, no bo już w Odrze Opole pokazuje takie pozytywne piłkarskie pazury.
Przewidywane miejsce na koniec sezonu, no i zastanawiam się nad Odrą Opole, zespół, który ma tylko cztery punkty przewagi nad dziesiątym Górnikiem Łęczna. Stawiam jeszcze, że Odra jednak nie zmieści się w tej szóstce. No OdraOpole dwa lata temu grała w barażach o piłkarską Ekstraklasę, no podopieczni Adama Noconia w tym sezonie są w szóstce, przez kilka kolejek byli liderem nawet pierwszej ligi, ale później stracili impet, stracili też dużo punktów w końcówce, no bo w ostatniej kolejce poprzedniego roku przegrali z Resovią jeden do zera, wcześniej ze Stalą Rzeszów zremisowali u siebie jeden do jednego, a przecież rozpoczęli fantastycznie ten sezon od zwycięstwa ze Stalą Rzeszów w Rzeszowie pięć dwa i w drugiej kolejce z Resovią trzy do zera, mieli statystykę bramek osiem dwa. No później troszeczkę było różnie, bo przegrali z G K S-em Tychy, później znów wygrali z Podbeskidziem, ale ten początek i środek, środkowa część sezonu była bardzo dobra dla podopiecznych Noconia, no bo byli liderem, ale spadli na szóste miejsce. Przewiduję jednak, że będą poza, poza tą ścisłą czołówką, poza ścisłą szóstką i stawiam ich na siódme miejsce. No i moje oczekiwania tutaj, lepsza skuteczność w ataku, tak, lepsza skuteczność w ataku, ponieważ Odra jest najsłabszym zespołem z pierwszej połówki tabeli. Dziewiąty Bruk-Bet ma o jedenaście goli więcej strzelonych, ósma Miedź o sześć więcej strzelonych goli i siódma Wisła o trzy więcej strzelone gole. No tak więc tutaj Odra jest najsłabszym zespołem z pierwszej połówki tabeli pierwszej ligi. Oczywiście nic sobie z tego nie robi, ponieważ jest na szóstym miejscu i ma niewielką stratę do lidera, ale jednak jeżeli Dinsula, jeżeli Borjagalan, jeżeli zawodnicy ofensywni poprawiliby troszeczkę skuteczność, daliby pewnie temu zespołowi te punkty. Też warto odnotować, że sezon w Odrze Opole zatrzymał, zaczynał Maciej Makuszewski. Zagrał sześć pierwszych meczów w podstawowej jedenastce, strzelił dwa gole i trzy asysty i po tych sześciu meczach został tak między klubami, kluby się umówiły, wypożyczony do Wigier Suwałki, do swojego klubu, w którym się wychowywał, z czwartej ligi, no i gdzieś tam chce pomagać Wigrom Suwałki i teoretycznie został wypożyczony. Zobaczymy, czy wróci do Odry, czy zostanie w Suwałkach, ale troszeczkę szkoda, że Maciej Makuszewski opuścił pierwszoligowe boiska, bo te liczby w Odrze, te, ten początek sezonu miał znakomity, sześć meczów, dwa gole i trzy asysty, tak więc tutaj też brakuje tego zawodnika. Jeżeli chodzi o kolejne moje oczekiwania, utrzymanie formy liderów defensywy, no tutaj trzeba sobie jasno powiedzieć, Mateusz Kamiński i Piotr Żemło to są liderzy tych, tej, tego zespołu. Kamiński w kwietniu skończy trzydzieści sześć lat, a o Piotrze Żemło, o Piotrze Żemło już mówiłem, środkowy obrońca, dwudziestoośmioletni, kilka spotkań w piłkarskiej Ekstraklasie, dokładnie osiem, dawno temu to było Wiśle Kraków, później były Wisły Puławy, była Wisła Puławy i teraz szósty sezon OdraOpole, ale tych dwóch zawodników wykręca znakomite liczby. Odra jest najlepszym zespołem, jeżeli chodzi o defensywę. I tutaj tych zawodników też wyróżniam. Wyróżniam Artura Halucha i dwóch środkowych obrońców, Kamińskiego i Żemło. No Mateusz Kamiński bez debiutu w piłkarskiej Ekstraklasie, ale był bardzo bliski debiutu, choć nie, poczekajcie, Mateusz Kamiński był piłkarzem G K S-u Katowice, a debiut zaliczył, przepraszam, tak, debiut zaliczył piętnaście, szesnaście lat temu w barwach Polonii Bytom. W dwa tysiące ósmym roku wiosną zaliczył dwa występy w piłkarskiej Ekstraklasie. Później przez niemal dziesięć lat, przez dziesięć lat bronił barw z małym epizodem w Górniku Zabrze w barwach G K S-u Katowice i teraz od kilku lat jest piłkarzem Odry Opole. No ale to był epizod dawno, dawno temu, kiedy Polonia jeszcze Bytom grała w piłkarskiej Ekstraklasie. Tak więc Żemło i Kamiński w Ekstraklasie zagrali razem dziesięć spotkań, a tutaj są zdecydowanymi liderami defensywy i oby tak dalej. No i kolejne moje oczekiwania, a także takie forma życzeniowa. Nowy stadion, nadzieje na przyszłość, silny klub na miarę awansu do Ekstraklasy. OdraOpole po raz ostatni w piłkarskiej Ekstraklasie, wtedy pierwszej lidze, grała w sezonie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden, czterdzieści cztery lata temu, czterdzieści trzy, przepraszam, tak, czterdzieści trzy lata temu, czterdzieści cztery lata temu zaczynała swój ostatni sezon w piłkarskiej Ekstraklasie. Niemal pół wieku Opolanie czekają na powrót do elity piłkarskiej w Polsce. Powstaje piękny obiekt, ma być ukończony na przełomie listopada i grudnia tego roku. Jest szansa, że gdyby OdraOpole awansowała w maju, czerwcu do piłkarskiej Ekstraklasy, to te kilka spotkań w piłkarskiej Ekstraklasie zagrałaby przy tym swoim stadionie, na którym teraz rozgrywa, przy, przy ulicy chyba Oleskiej, Oleskiej, z tego co pamiętam, albo wygrała gdzieś w innym mieście, no i już na wiosnę, za rok, na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego roku na pięknym, nowoczesnym stadionie mieszczącym, mogącym pomieścić około, to będzie między jedenaście a dwanaście tysięcy ludzi, grałaby już pełnoprawnie w Ekstraklasie. Tak więc nowy stadion, nowe nadzieje na przyszłość, klub bardzo poukładany z fajnym trenerem Adamem Noconiem. No trzeba sobie jasno powiedzieć, Adam Nocoń w Opolu pracuje od października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, rok i kilka miesięcy. Tak więc fajna, fajna tutaj jest jakaś taka kontynuacja i chęć nawiązania do wspaniałych czasów Odry Opole, sezon sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery, trzecie miejsce w Ekstraklasie, kilkukrotny półfinalista Pucharu Polski, zdobywca Pucharu Ligi z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, wicemistrzowie Polski juniorów U dziewiętnaście, wiele lat temu to było, ale naprawdę dobry klub, fajny klub, poukładany klub, klub ze stolicy woje-, województwa opolskiego, zdecydowanie pierwsza siła, no troszeczkę takie wojew-, województwo zapomniane, bo oprócz Odry Opole nie ma ani, y, w, na szczeblu centralnym ani M K S-u Kluczbork, ani Ruchu Zdzieszowice, ani Startu Namysłów, ani Chemika Kędzierzyn-Koźle. Te kluby są już troszeczkę zapomniane. No najwyżej dziś tam rozstawiony jest w trzeciej lidze M K S Kluczbork, ale to OdraOpole przewodzi w tym województwie i chciałaby nawiązać do swoich fantastycznych czasów gry w piłkarskiej Ekstraklasie.
No i to była OdraOpole w cyklu u mnie tutaj na tapecie, szósty zespół pierwszej ligi. Odrą Opole zamknęliśmy czołową szóstkę, czyli te zespoły, które są na ten czas zaangażowane w walkę o piłkarską ekstraklasę. Tą część środkową pierwszej połówki tabeli zaczniemy od Wisły Płock. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się ciepło, hej, pa!